Elegancja, klasyka, świadomość mody.
Cały sezon jesienny będzie otaczał się brązami, burgundami i każdym kolorem kawy.
Mi się podobała ta intensywność tego koloru.
Ja lubię takie kobiece stylizacje.
Widać, że to jest bardzo classy.
Zwracam uwagę bardzo na wykończenie i detale.
To jest niesamowite, jak cieszy oko.
Tę kolekcję chce się dotykać, chce się ją odczuwać, chce się ją nosić.
Wittchen proponuje też taką śmietankę, taki kolor ecru.
Kolekcja jest przepiękna.
Jedna naprawdę z najfajniejszych marek, które znam od lat.
Ponieważ to jest Wittchen.
Aż mi się robi ciepło, jak o tym myślę, na ten sezon jesienny.
Klasa i
top of the top.
Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dziś w hotelu Polonia Palace, gdzie marka Wittchen zaprezentowała swoją jesienno-zimową kolekcję Urban Elegance. Zapraszam na naszą relację z wydarzenia.
Jesień, zima dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty otwiera nowy rozdział mody. To czas, w którym elegancja staje się bardziej wyrafinowana, kolory głębsze, a faktury pełne sensualności.
Mieliśmy okazję podziwiać najnowszą kolekcję Urban Elegance, ale też świętować trzydziestopięciolecie marki. I to też jest takie spojrzenie wstecz, ale też spojrzenie na to, co nas czeka w tej najbliższej przyszłości.
Ta kolekcja bardzo mi się podoba, lubię brązy, zwłaszcza że teraz w ogóle ten cały sezon jesienny będzie otaczał się brązami, burgundami i każdym kolorem kawy.
Mi się podobała ta intensywność tego koloru, czyli był to taki wyważony burgund, brąz, który wygląda na różnych fakturach inaczej.
Dzięki zastosowaniu bardzo zmysłowych materiałów, takich jak zamsz, takich jak futra, takich jak skóra, to sprawia, że tę kolekcję chce się dotykać, chce się ją odczuwać, chce się ją nosić.
Uwielbiam właśnie ciemne kolory, sama się ubieram na co dzień praktycznie zawsze na czarno. Widziałam dużo właśnie czarnych płaszczy, czarnych kożuchów, ale też pojawił się burgund, ciemny burgund, który też uwielbiam. No kolekcja jest przepiękna, na pewno coś znajdę dla siebie.
Kolory burgund, brązowy, naturalne materiały, czyli skóra, skóropodobne, zamsze, no to jest w ogóle, aż mi się robi ciepło, jak o tym myślę, na ten sezon jesienny.
Kolor potrafi tak naprawiać humor, w taki sposób działać, jest, jest, to jest niesamowite, jak cieszy oko.
Wittchen proponuje też taką śmietankę, taki kolor ecru, ale z drugiej strony też ten burgund, brązy, czernie i myślę, że wszyscy sięgamy zdecydowanie częściej po te ciemniejsze barwy jesienią.
The styling is very, very nice. Modelki bardzo ładnie wyglądali. Burgundy jest przepiękny kolor. Ja właśnie uwielbiam ten kolor. Widać, że to jest bardzo classy, um, top of the top.
Jako projektantka mody Zwracam uwagę bardzo na wykończenia i detale i jestem naprawdę pod wrażeniem takich minimalnych detali właśnie, które robią całą właśnie stylizację. Gdzieś te wykończenia, gdzieś te szwy, gdzieś tam małe, delikatne, nie rzucające się, wiesz, na czole logo, tylko zmienione w jakiś fajny emblemat i przede wszystkim też jakość materiałów.
Bardzo lubię tę markę, jest rzetelna. Pięknie wyglądają te rzeczy, są ładnie odszyte, płaszcze. Już mam chrapkę na kilka.
Nie mogę się doczekać, aż, bo już upatrzyłam sobie tutaj kilka rzeczy, aż te rzeczy trafią do mojej szafy.
Taka stylizacja burgundowa bardzo mnie urzekła. To jest taki długi, elegancki płaszcz wiązany w pasie z szerszymi ramionami. Płaszcz do kostki, pod którym można skryć chociażby delikatniejszą sukienkę, ale który na pewno nas ogrzewa, bo jest z wełną i piękne kozaki, zlakierowana skóra, także w kolorze burgundowym. Wysoki obcas, owszem, ale z tym płaszczem po prostu wyglądało niezwykle elegancko. Ja lubię takie kobiece stylizacje, szczególnie na takie wyjścia. Ubrałabym się tak dzisiaj, właściwie wychodząc na jakieś ważne spotkanie albo jakąś miłą kolację.
Te kolory ziemi, takie kolory, które do wszystkiego pasują, które tak kobietę otulają, uważam, że są strzałem w dziesiątkę. Bardzo mi się ta kolorystyka podoba.
Ja uwielbiam markę Wittchen za jakość, za produkty, za to, jak mi się nosi te ubrania, buty i torebki. I mam już kilka u siebie w domu, w szafie, noszę, używam.
No ja jestem olbrzymią fanką zamszu i ten zamsz tutaj gdzieś króluje. Jestem zachwycona, plus też panterka, co zawsze każda kobieta lubi i też na maksa w trendzie, więc no co ja mogę wiele powiedzieć. Super ta kolekcja, wszystko fajne.
Marka Wittchen to jest taka jedna naprawdę z najfajniejszych marek, które znam od lat, uwielbiam. Mam walizkę, którą kupiłam lata, lata temu i ona do tej pory po prostu jest w stanie perfekcyjnym.
Myślę, że ta nowa kolekcja, najnowsza kolekcja, to jest e, podkreślenie, jakby zebranie tego, co jest w marce najlepsze. Elegancja, klasyka, świadomość mody.
Mimo wszystko, że wykorzystują trendy, jak każda marka modowa, to nadal jest tam ich duch, czyli ta klasa i, i wieloletni taki kunszt krawiecki.
Myślę, że w, z marką Wittchen można, można być wiernym sobie.
Ponieważ to jest Wittchen. Wittchen.